Ten dzień dzisiejszy jest nam dany po to, abyśmy sobie uświadomili, jak wielką łaską jest dla nas ta nasza właściwie taka polska Jerozolima, czy polska Kana, Jasna Góra. I w każdym narodzie są jakieś miejsca bardzo święte, takie wzniesione często właśnie na górach, żeby uświadomić człowiekowi, że są to miejsca bliższe bardziej niebu niż może samej ziemi. I w naszym narodzie również jest takie miejsce, jest to Jasna Góra, taka świątynia narodu. O tym właśnie wieszcz, prorok Izajasz mówi, że do Jerozolimy popłyną wszystkie narody, że tam spełni się ich oczekiwanie, ich tęsknota zostanie wypełniona łaską. I Bóg przedłuża swoje dzieło w naszym narodzie również. Nie musimy lecieć jakimś lotem do Tel Awiwu, żeby pójść sobie do Jerozolimy. Mamy na miejscu własną Jerozolimę narodową i to jest również miejsce święte. I to miejsce święte Jasna Góra jest porównywana również do Kany Galilejskiej, co dzisiaj zostało zrobione w tym czytaniu takim krótkim, znanym nam doskonale, gdyż nawet ja sam z tego miejsca wiele razy razem z wami rozważałem tą Ewangelię pod różnym kątem. Różne treści wydobywaliśmy z tej Ewangelii. Przypomnę tylko pokrótce, że nie jest to tylko zapis jakiegoś wydarzenia, ale też pewna mistyka, konstrukcja mistyczna kryje się w tej Ewangelii. W Ewangelii łatwo zauważyć, występuje tylko trzech mężczyzn. Trzy postacie męskie. Starosta weselny, sam Chrystus i Pan Młody. To jest jakiś praobraz Trójcy Świętej, bo w sumie w Bogu jest tylko jedynie wesele. Sam Pan Bóg nam organizuje taki czas zaślubin ze sobą samym i ktoś, kto potrafi odnaleźć tą tajemnicę, że tylko Bóg potrafi być weselem dla człowieka, właściwie już jego życie się przemieniło, zmieniło z wody na wino. Jakościowo na pewno jest to życie lepsze, kto potrafi zauważyć, że sam Bóg jest dla człowieka weselem. Ale ta Ewangelia opowiada również o takiej sytuacji bardzo życiowej, mianowicie o braku. Brak to takie doświadczenie w naszym życiu, kiedy nie jest tak, jak powinno być. Po 3 dniach wesela nagle wszyscy odczuli brak wina. Jeszcze nie jest to widoczne, jeszcze nie wiedzą dokładnie, że za 3-4 godziny może w ogóle już nie być tego napoju. I taka bardzo zwykła, prozaiczna historia staje się obrazem naszych braków życiowych, kiedy po 30 roku życia, jakby po 3 dniach wesela, albo czasem może po 18 latach życia, czy po 50 latach życia nagle jest brak. Brak czegokolwiek. Brak miłości, brak urody, brak człowieka, Brak pieniędzy, brak zdrowia, szczęścia, dobrego słowa, brak zrozumienia. No doświadczamy jakichś braków. I wtedy te nasze oczekiwania natrafiają na pustkę, tak jak na te puste naczynia tam wówczas w weselu. I to zwykłe wesele staje się niezwykłym przesłaniem dla naszego życia. To jest właśnie cudowne w Ewangelii, że te proste z pozoru opowiadania mówią o bardzo zawikłanych naszych historiach życiowych i potrafią znaleźć również wyjaśnienie, bo nie jest rzeczą najważniejszą odnaleźć się, zidentyfikować z własnym problemem w Ewangelii. Najważniejszą rzeczą jest zrozumieć, jaka jest wola Boża w tym wszystkim i jakie jest wyjście z tego, w czym się znajdujemy. I Kana Galilejska stawia nas właśnie wobec takiego kłopotu życiowego. Bo chcielibyśmy my sami się zapytać, czego mi brak? Co jest z moim weselem życiowym? Dlaczego mnie brakuje już wesela, radości? Co w moim życiu staje się pustką, kamieniem, ciężarem, stągwią, może nawet bezsensem. Biblia stara się na każdej karcie zachęcić nas do tego, żebyśmy zgodzili się z tym, że w naszym życiu są rzeczy, których nie możemy zmienić. I zauważcie, że żebyśmy nie wiem jakimi środkami dysponowali, czy zdolnościami, czy znajomościami, no w ogóle wszystkim, to jednak w pewnym momencie w naszym życiu natrafiamy na mur. I może być to taki mur, że to jest mur grzechu, że podchodzisz do swoich kłopotów, problemów życiowych, moralnych, że staje ci mur grzechów i nie możesz go przebyć, jest brak łaski. Albo przychodzi jakiś kłopot życiowy, jakiś problem, może nawet inny człowiek i nie możesz tego przebyć, nie możesz tego pokonać. Gdzieś ten brak staje się potężniejszy od nas samych i my się wtedy nie możemy z tym pogodzić, że w naszym życiu nie jest tak, jak powinno być. To jest ten brak. Wtedy zwykle obwiniamy się o to, że nie umiemy żyć, albo obwiniamy kogoś, że ktoś nam nie stworzył warunków, albo obwiniamy Boga, że tak nas stworzył, że to życie nie jest takie, jak powinno być. Ale czy nie jest to zbyt prymitywne rozwiązanie tego problemu? Może trzeba zgodzić się z tym, że są rzeczy w naszym życiu, których nie możemy zmienić. Niekoniecznie obwiniać się o to, na co nie mamy wpływu. Czasem takie doświadczenie każe nam się trochę głębiej zastanowić w ogóle nad sensem życia, kiedy już nic nie możemy zmienić, kiedy jest brak.
I popatrzcie, że ten cud dokonuje się nie na pogrzebie, tylko na weselu. To jest Kana Galilejska, a nie Stypa Galilejska. I to jest bardzo ważne. Dlaczego? Bo Bóg może przemienić coś w twoim życiu, kiedy ty umiesz się cieszyć. Nawet z tego, że jest brak. Czyli kiedy umiesz uwielbiać Boga mimo tego, że nie ma podstaw do tego. Wtedy Bóg może naprawdę wkroczyć w twoją historię. Natomiast kiedy doświadczamy braku i z tego powodu wchodzimy w złość na życie, w żal do kogoś, w nienawiść do siebie albo potępiamy się, wtedy cud nie może się stać. Dlatego, że takie uczucia są potężną barierą na drodze łaski. Jezus był tam na weselu, na którym ludzie umieli się po prostu cieszyć. Mimo że brakowało im istotnych elementów rozrywkowych, to jednak umieli się cieszyć. I to jest bardzo ważne światło dla nas, że kiedy przychodzi w twoim życiu taki brak, to trzeba to zaakceptować. Trzeba się zgodzić z tą sytuacją i z kondycją, na jaką nas stać. Nie musimy się obwiniać za to, że nie możemy czegoś zrobić, bo nie możemy. Dochodzimy do pewnych granic możliwości i koniec. I za to nie trzeba się potępiać czy szukać winnych gdzie indziej. Może po prostu to jest po prostu zwykła granica ludzkich możliwości, które sprawiają, kiedy dochodzimy do tych granic, że wreszcie człowiek zaczyna autentycznie wołać o Boga, a nie tylko po prostu być religijnym. Bo jest ogromna różnica między wiarą Abrahama a religijnością każdego człowieka. Religijny może być buddysta, religijny może być świadek Jehowy. Wielu ludzi jest religijnych. Nawet ateista może być religijny, bo może czcić jakiegoś idola swojego życia, czy jakiegoś przywódcę politycznego. Też to jest jakiś rodzaj religii, bo to jest rodzaj czci. Natomiast jeśli chodzi o wiarę, to już jest zupełnie inna rzecz. Ona oczywiście zakłada religijność, ale religijność może być bez wiary. Wiara bez religijności może się obyć. I dlatego w naszym życiu czasem dochodzi do takich sytuacji, w których już nic nie możemy zrobić, żeby nasza religijność przemieniła się w wiarę, żeby stała się czymś więcej niż dotychczas to było. Bóg potrzebuje najpierw jednak twojej pokornej zgody, właśnie tego wesela, takiego stanu ducha, że ty z radością podchodzisz do ograniczeń swojego życia, do ograniczeń swoich możliwości, że doświadczasz niemożliwości. Mówisz, nie mogę już nic zrobić w swoim życiu, ale z tego powodu nie będę potępiał siebie, czy nienawidził Boga, czy szukał winnych dookoła siebie. Niech to będzie ten klimat wesela. Bóg potrzebuje najpierw właśnie twojej pokornej zgody na twoją niewystarczalność i słabość, na to, że ty nie jesteś Bogiem. On potrzebuje tego, żebyś w pewnym momencie swojego życia powiedział, no to prawda, ja nie jestem Bogiem, wcale mi pewne rzeczy nie muszą wyjść, nie mogę już nic zrobić. I umie w takiej chwili swojego życia Uwielbić Boga. I to jest ten stan wesela. Bo zauważmy, że kiedy jest brak, jeszcze raz wrócę do tego, to jest istotne, co może nam przeszkodzić w życiu, kiedy na przykład brak mi zdolności, doświadczam, że inni są bardziej uzdolnieni, a ja jestem mniej uzdolniony. Pożera mnie zazdrość, ale się bardzo tym męczę. Dlaczego ja nie mam takich zdolności? Może jestem winny czemuś? Może Bóg jest winny? Może ludzie nie dali mi możliwości? Szukamy winnych wtedy. Kiedy brak mi urody, nie jestem zbyt piękny, przystojny, ładny, może nie mam dobrych ciuchów, albo może nie mam pełnego uzębienia, już człowiek zaczyna szukać winnych. Dlaczego tak jest? Dlaczego, Panie Boże, nie dałeś mi pięknego ciała, czy przystojnej sylwetki? Dlaczego nie jestem tak zbudowany jak inni, czy tak uformowany? Już szukamy winnych, bo jest czegoś brak. Tak samo, kiedy w naszym życiu doświadczamy samotności, nie ma człowieka, mężczyzny, kobiety, dzieci czy rodziców, też mówimy, dlaczego tak jest? Ty jesteś chyba niedobry, Panie Boże, albo winimy jakieś osoby, nawet siebie czasem winimy, bo mówimy, widocznie na to nie zasłużyłem, skoro nikt nie chce ze mną być. I potępiamy się za to, szukamy winnych. Kiedy brak nam miłości, też szukamy winnych. Kiedy brak nam pieniędzy, też dopatrujemy się w tym może kary Bożej. Jest ulewa czy powódź, mówimy, aha, no być może Pan Bóg chce nas ukarać. Brakuje nam zdrowia, też szukamy winnych. Brakuje nam szczęścia, też szukamy winnych. Dobrego słowa, oczywiście też szukamy winnych, albo sami się obwiniamy i szukamy tego wina, ale w innym znaczeniu, szukamy winnych. Doszukujemy się kary, dlaczego? Bo w naszej kulturze europejskiej, a ściśle mówiąc nawet polskiej, istnieje taki mechanizm społeczny, że tam, gdzie dokonuje się jakieś cierpienie, musiał być winny. A to tak nie musi być. Bo w pojęciu szczególnie słowiańskim cierpienie jest karą. Natomiast nie zawsze. Może być na przykład cierpienie czyjąś krzywdą, a nie twoją winą. Albo może być również cierpienie, które jest wzrostem. Na przykład kwiat, kiedy się rozwija, on pęka. Pączek, stąd się nazywa pączek, on pęka. I na pewno gdyby ten kwiat miał system nerwowy taki jak człowiek, to on by z bólu jęczał i nocą nie moglibyśmy spać, bo kwiaty by się rozwijały i by jęczały z bólu. Ich to by bardzo bolało. I cierpienie czasem się dokonuje również wtedy, kiedy zęby komuś rosną i bolą go, no ale czy z tego powodu ma iść do dentysty i powiedzieć, panie, niech pan coś zrobi, mnie strasznie bolą zęby. On mówi, no dobrze, to może wszystkie usuniemy, zanim się one urodzą, żeby pana nie bolały. Też nie moglibyśmy tak zrobić. Czasem boli człowieka ciało, kiedy się rozrasta, różne rzeczy. Ból nie zawsze musi być związany z karą albo z jakąś krzywdą. Natomiast kiedy my doświadczamy bólu, prawie zawsze szukamy winnych. I stąd też to jest wielka przeszkoda, bo kiedy doszukujemy się winy w sobie lub w innych, to z tego wesela życiowego wchodzimy w smutek, w załamanie, w złość, w żal, w takie stany duchowe, czy właściwie uczuciowe, które uniemożliwiają Bogu przemianę naszego życia.
I dlatego w tej Kanie Galilejskiej doszukajmy się bardzo istotnej dyrektywy, która jest nam potrzebna w naszym życiu. Odrzuć problem winy. Jak odrzucić problem winy? Jeśli twoje cierpienie jest konsekwencją grzechu, to idź do konfesjonału ze swoją stągwią sumienia i wylej co trzeba i pozbądź się poczucia winy, bo ci to przeszkadza w rozwoju. Jeśli twoje cierpienie nie jest spowodowane grzechem, ale jest spowodowane na przykład czyjąś krzywdą, czy po prostu wzrostem duchowym, to potrzeba ci modlitwy, potrzeba ci refleksji, medytacji, może ze 2 godziny nawet pogadać sobie z kimś, kto się na tych sprawach zna, albo kto się z tobą pomodli do Boga tak autentycznie, albo nawet sam rozpracuj to przez dobrą lekturę, przez modlitwę, spotkanie z Bogiem. Zastanów się, dlaczego sobie pewne rzeczy zarzucasz, dlaczego się obwiniasz, czy naprawdę stało się coś złego, że masz prawo się obwiniać o coś. Udowodnij sobie, że nie ma powodu do tego, żebyś szukał winnych w sobie czy gdzie indziej. I wtedy, kiedy usuniesz poczucie winy, wróci radość, wróci wesele. I to jest pierwsza przemiana, wewnętrzne wesele, że człowiek zdobywa się na stan ducha, pokój i radość i wesele. Uwolnić się od poczucia winy to jest pierwsza przemiana, która dokonuje się w naszych sercach, w naszej Kanie Galilejskiej wewnętrznej. I dopiero kiedy taką przemianę zrobisz, kiedy sobie poradzisz z poczuciem winy, możesz sobie poradzić ze swoim życiem. Bo to jest usunięcie pewnych niepotrzebnych uczuć. Świat też proponuje różne fałszywe rozpracowanie poczucie winy. Czasami przez taki sposób, że człowieka zagłuszają różne atrakcje, albo że ktoś ci wmówi, że nie musisz się czuć winny, chociaż są powody do winy. To też nie byłoby dobre. Trzeba być autentycznym, prawdziwym w tym problemie poczucie winy. Druga przemiana, która jest tutaj gdzieś zarysowana w tej Kanie Galilejskiej, to jest wypełnić się obecnością Ducha Świętego. Dlaczego? W Biblii Duch Święty jest usymbolizowany przez wino. I tam ta cała historia z Kaną Galilejską nie skończyła się na tym, że oni przynieśli te stągwie i napełnili wodą, bo to nie byłby cud. Nie wystarczy tylko poradzić sobie z poczuciem winy, oczyścić te stągwie z brudu, ale też trzeba zrobić jakąś przemianę. I to już może zrobić tylko Duch Święty, ale nie bez twojej pomocy. Bo tak naprawdę to wino, jak powiedziałem, symbolizuje samego Ducha Świętego. I każdy z nas wie, że bez wina trudno o wesele, trudno o radość, że in vino veritas. No wprawdzie wino może nie do końca jest prawdą, ale jest jakaś prawda, że wino sprowadza na człowieka dobry humor. Czasem za dużo. I poza Bogiem nikt nie może człowieka naprawdę rozweselić. Tak jak poza winem trudno o jakieś inne środki rozśmieszające człowieka. Ludzie tyle pragną przemiany, co się też jej boją. I kiedy w naszym życiu dochodzi do takiej cezury życiowej, że mówimy, Boże, może wreszcie widzę swoją pustkę, swój brak, swoją beznadziejność życiową, chciałbym, żeby to się zmieniło. I wiecie, co wtedy się dzieje? Wtedy zwykle człowiek mówi, ale boję się tego utracić, bo nie wiem, co będzie później. Jak ja tak oddam Panu Bogu lejce swojego życia i ta fura mojego istnienia zacznie się tam gdzieś kolebać w nie te strony, które ja może bym chciał, bo Pan Bóg chce mnie gdzie indziej poprowadzić, To co się wtedy stanie? I dlatego my w takim kryzysie życiowym zwykle robimy coś takiego, że boimy się utracić to, co było i nie chcemy przyjąć tego, co przychodzi. I to się w psychologii nazywa kryzys. Kiedy człowiek jest rozdarty w dwie strony i boi się utracić to, co było i boi się wejść w to, co przychodzi. I ludzie tyle pragną przemiany, co się też jej boją. Wolą zostać w tym starym jakimś światku już poustawianym. Boją się, żeby się coś nie zmieniło czasem w ich życiu. Zamykają się i czekają, że ktoś z zewnątrz zapuka i powie, no może byś zrobił tą wielką łaskę, jedną rzęsę wystawił za próg swojego domu. To niewiele zmieni. Trzeba całemu wyjść z tego domu, a nie tam trochę tylko palec jakiś wystawić za drzwi, bo to niewiele zmieni. I Pan Bóg też nie pozwala na takie zmiany iluzoryczne czy pozorne w naszym życiu. Kiedy już Mu się daje rękę, to On już tak pociągnie, że zrobimy te 700 kilometrów do przodu. Ale to może nigdy nie nastąpić, jeśli sami czegoś nie zrobimy dla siebie. Tak samo cudów w Kanie Galilejskiej by nie było, jeśli nie pojawiliby się tam słudzy. Pan Jezus nie dźwigał tych stągwi.